Każdorazowo, jeżeli ja przyjadę, oleję, to za chwilę będzie telefon do komendanta, że mam w dupie robotę. Tak?
Nie, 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 ale
Nie, tak jest. I teraz to, co pan już mówił, odnośnie, proszę pana, pasa drogowego. To nie jest teren PKS-u.
no tak, to jest teren miasta. To jest teren miasta.
Dokładnie to jest, proszę pana, pas drogowy, jak pan widzi.
No, tak.
Widzi pan? Ta działeczka tutaj, gdzie jest pas.
Tak, tak, dokładnie.
Nawet na zdjęciu satelitarnym widzi pan, to przejście jest widoczne.
Tak, tak, no ja, proszę pana, ja byłem w Wydziale Drogownictwa i tego, no i, ale co panu powiedzieli teraz, niech mi pan powie, co powiedzieli na temat tego przejścia.
No, dlatego, co pan mówił, nic, bo mówię, kierownik, jak i jego zastępca są na sesji. Nie mam z nim dzisiaj kontaktu.
Aha, nie ma.
To z osobą, która go na chwilę obecną zastępuje, mi to dała.
No rozumiem, rozumiem.
I tu wyraźnie kazałem napisać z pieczątką, że to nie ja. Że pan, ta działeczka jest tutaj numer widoczny, jest wyraźny pas drogowy.
No.
Cześć, gdzie jesteś?
Dobrze, proszę pana.
Czyli to przejście całkowicie prawidłowo jest namalowane.
Dobra, poczekam, okej.
Pierwsza sprawa.
Znaczy, proszę pana, ja nie wiem, czy prawidłowo, czy nieprawidłowo.
Na razie. Będę u ciebie za 10 minut, dobra?
Ja byłem u tego zastępcy kierownika, bo tak, u pana byłem u Pająka w sprawie po sprawie.
15, dobra?
Jak sprawa się skończyła, to byłem, bo pani sędzina stwierdziła, że prowadząc przez 10 lat działalność w tym miejscu, ja tu stałem 10 lat, nikt się nie interesował tym.
Znaczy, proszę pana, dopóki tu z PKS-u nie było zgłoszeń, ale tu rzadko ktokolwiek stał.
Ale niech pan, ale no to proszę pana, no chodź, ja stałem tylko praktycznie tu.
Ja miałem, proszę pana, cały czas 8 lat dzielnicę na Wilkowej, więc ja tu na Starówce bardzo rzadko robię.
To chodźmy do... Ale pan robił tu interwencję już, robił pan interwencję tutaj, bo ja widziałem.
Ale panu, bo były zgłoszenia, dlatego robiłem.
Ale proszę pana, no to podejdźmy do pana kierownika z PKS-u w takim razie. No bo ja też...
No ale, proszę pana, do niego nie mam po co iść, bo mówię, on jest kierownikiem zajezdni, a nie pasa drogowego.
No to rozumiem, no. To... Ale niech pan wie, że on był u mnie na sprawie, on był wzywany jako świadek.
On był po prostu jako świadek, że zgłoszenie chyba przekazał, tylko po to, nie?
Tak, tak, tak. No i coś tam powiedział, nie? Także, no ja rozumiem, nie, ja rozumiem, dlatego...
Nie wiem, bo mówię, ja tej sprawy nawet nie pilotowałem. U nas jest tylko odznaczony, tak jak panu mówiłem, ten wyrok nakazowy, który był.
Ale nakazowy to jest nakazowy.
Natomiast nikt nie uzupełnił, jeżeli, jak pan mówi, było z odwołania. Nie wiem, bo ja tych spraw nie śledzę.
Jest odwołania, bo dostałem, wie pan...
Mnie interesuje ta sprawa teraz.
Rozumiem, no to...
I panu tu, to pan mówił, że to jest teren PKS. Nie, tu panu udowodniłem.
Nie, ja nie...
Nie.
Proszę pana, ja nie mówiłem, że to jest teren PKS-u.
Przed chwileczką pan mówił, że to jest brama wyjazdowa PKS.
Ojej, no dobra, no będziemy teraz... Będziemy sobie robić teraz pan swoje, ja swoje i tak.
Nie. Ale nie, ja nie zmieniam pana wypowiedzi, tylko cytuję, co to pan 15 minut temu mówił.
No ale widzi pan, no ale to pan powie, że ja powiedziałem, a ja powiem, że tego nie powiedziałem, tak samo mogę powiedzieć w drugą stronę, nie? Mogę tak.
Dlatego mówię, dlatego, żeby panu udowodnić, przyniosłem tą mapkę. Mi nie chodzi teraz, żeby pana tutaj ukarać, koniecznie rozliczyć, nie.
Znaczy,
Tylko żeby tą kwestię tego parkowania wyjaśnić raz na zawsze.
wyjaśnić, o to mi chodzi, o to mi chodzi.
No mi też o to chodzi.
No właśnie.
Dlatego na chwilę obecną przyniosłem panu mapkę, że to nie jest teren PK.
Dobrze. Proszę pana, no to umówmy się w ten sposób.
Teren PKS-u jest tutaj ten pas zielony, tylko.
Zgadza się tam gdzie jest.
Między budynkiem, obrysem fundamentów, a tym chodnikiem.
Dokładnie, dokładnie.
To. Natomiast to wszystko jest pas drogowy.
Dlatego ja, proszę pana, ja tak, na sprawie będąc tłumaczyłem, że prowadzę działalność nie dzierżawię od Iksińskiego, tylko dzierżawię od Urzędu Miasta. Więc Skoro płacę podatek od nieruchomości, nawet niech pan sobie wyobrazi, i jest zaznaczone w podatku nieruchomości działka przylegająca do nim, więc ja mam prawo chyba się gdzieś zatrzymać. Niech pan mnie zrozumie, bo ja nie przychodzę tu na zakupy.
Ale zgodnie z przepisami.
Proszę pana, no ale niech pan mi wskaże, w którym miejscu mam stanąć zgodnie z przepisami tutaj.
Mi tylko o to chodzi.
Niech mi pan wskaże.
To proszę pana, ja panu powiem tak, jeżeli tak tutaj są skrzyżowania i nie ma innej możliwości, to może na przykład pan wystąpi na przykład do miasta, czy do PK, nie pan posłucha, czy do PKS-u.
No. Proszę pana.
Tu jest zakaz ruchu z adnotacją taką, jaka jest umieszczona. Może być również adnotacja, czy tak jak ten sklep z drugiej strony, pan ma zgodę pisemną od właściciela, od PKS-u, na zezwolenie na wjazd na czas rozładunku i załadunku.
Ale.
I tak samo tu można zrobić i wtedy ten zakaz ruchu nie będzie pana dotyczył, bo pan ma na piśmie zezwolenie, wjeżdża pan na czas rozładunku, jest wszystko okej.
Znaczy. Proszę pana.
A nikt panu nie gwarantuje, że musi pan pod same drzwi podjechać.
Znaczy ja nie podzywam, ja nie chcę, ja mam tu i tak, proszę pana, ja to muszę dzień w dzień znieść, wynieść te okulary.
A tu mówię,
A jak zostawię samochód tam i zniosę jeden stojak, to tych okularów nie będę miał, bo będą ukradzione. Pan nie przyjedzie mi pilnować, prawda?
ja mówię, cały czas kwestia polega tego typu, że pan twierdził, że to nieprawidłowo są namalowane na prywatnym terenie PKS.
Znaczy, nie na to prywatne, nie, proszę pana, pan 50 zł, proszę pana.
No tak. Okulary plastikowe w jakiej cenie to?
Proszę pana, i chodzi mi głównie o to, dlatego ja wystąpiłem do Urzędu Miasta, po sprawie wystąpiłem do Urzędu Miasta, żeby wyznaczyli tu miejsce parkingowe. Dostałem pismo, że miejsca parkingowego jako typowo parking nie mogą tu postawić z tego względu, że nie mogą, bo znaczy,
No bo nie ma miejsca, no zgodnie, no. To musi być wszystko zgodnie z przepisami.
proszę pana, zgodę i w związku z tym, że miejsca parkingowego mi jako miejsca parkingowego nie mogłem postawić, bo by był parking zrobiony ogólnodostępny, więc poszedłem znów do Urzędu Miasta, do zastępcy pana kierownika drogownictwa, nie wiem jak się nazywa, bo najpierw z panem Pająkiem, potem z zastępcą rozmawiałem i ten powiedział, proszę pana, no mówi, no nie ma pan innego wyjścia, musi pan tam stanąć i mówił, że te pasy już nie będą namalowane. Wszystkie, niech pan zobaczy, że wszystkie pasy są namalowane, te nie, więc jak nie były,
Ale są widoczne, proszę pana. To jest znak, tak pan tłumaczył, jest znak drogowy, jest widoczny i obowiązuje.
ale znaczy niech pan zobaczy, jak on jest widoczny, no.
No to no, tłumaczę panu, nawet na zdjęciu jest widoczny.
No ale na mapce, ale na mapce satelitarnej to będzie wszystko, więc drzewo będzie widoczne nawet.
No.
No niech mi pan zrozumie.
No bo jest i tak samo ten znak jest.
A zdjęcie satelitarne było robione może, nie wiem, rok temu. No taka jest prawda.
Przed chwileczką był zrobiony wydruk i pan widzi, no jest to zdjęcie. Proszę pana, nie chodzi o to, ja tutaj mówię, dzisiaj nie dam rady, jutro się skontaktuję z kierownikiem, żeby on się wypowiedział na ten temat.
Dopilnowanie. Dokładnie. Skontaktujcie się, ustalcie, bo wie pan.
Jeżeli tego przejścia ma nie być, to ma być zlikwidowane. Tak samo każdy inny znak pionowy.
Znaczy, proszę pana.
Jeżeli ma być usunięty, ma nie obowiązywać, musi być usunięty. Czy chwilowo ma być zakryty, czy na stałe zdjęty.
Dokładnie. Ale niech pan zrozumie, że tu znaku pionowego nie ma. A
Nie musi być. Panu jeszcze raz tłumaczę.
musi być.
Nie musi być.
Jest w kodeksie ruchu drogowego jest napisane tak, że przejście dla pieszych powinno być oznakowane dwoma znakami. Powinno być oznakowane w ten sposób.
Nie musi być, proszę pana.
Powinno być. Dlatego jest taka widełka, bo pisze powinno.
Panu tłumaczę, jeżeli jest pole przejścia zaznaczone tymi liniami, pole przejścia, To nie jest znak, musi być dodatkowo pionowy.
Mhm.
Natomiast tak zwana popularnie zebra, to przejście jest znakiem poziomym, znakiem samym w sobie i nie musi, może być dodatkowo ustawiony ponownie, ale nie musi.
I dlatego panu tłumaczyłem, że wjeżdżając tutaj, dlatego od 3 dni pan zauważył, dobrze pan zauważył, że od 3 dni staje. Bo byłem...
Proszę pana, ja panu powiem jedno. Ja jutro postaram, bo dzisiaj chyba nie dam rady, jutro postaram się
Dzień dobry. Dzień
No rozumiem.
do kierownika dotrzeć i dokończyć tą sprawę, bo tak nie może być.
dobry. Dzień dobry. Dokładnie. Wyjaśnijcie, bo ja też nie chcę być, wie pan, karany stale przez Straż Miejską.
Bo jeżeli kierownik panu coś powiedział, to również powinien do nas to zgłosić, żebyśmy my o tym również wiedzieli.
Powiedzieć?
A przede wszystkim tak w tej sytuacji, jeżeli tak jest, jak pan mówi, to ten znak powinien być usunięty.
Nie wiem. Bo wie pan, ja rozumiem, przyjeżdża ktoś na zakupy, staje, idzie sobie na targowisko, ale ja tu wykonuję swoją pracę.
Ale proszę pana, przepisy obowiązują wszystkich.
No dobrze, ale no niech pan...
Czy pana, który prowadzi działalność, proszę pana, czy kogoś, kto przyjechał na zakupy.
Proszę pana, ale niech pan odwróci się w drugą stronę, w prawą stronę.
Zaraz przekażę to dzielnicowemu, który jest.
No widzi pan, taka sama sytuacja, nie interweniujecie tutaj.
Mówię, na razie rozmawiamy, podjąłem tu interwencję, rozmawiamy odnośnie tego.
Ja rozumiem. Niech pan zobaczy, tam na chodnikach stają samochody, nikt się nie interesuje tym. Na trawniku stoi, gwarantuję panu, że stoi na trawniku, a tym się nikt nie interesuje, a mną się interesujecie na przykład.
No właśnie. Mm.
No ja nie rozumiem tego.
Ale jeszcze raz panu tłumaczę, że nie pan. Podejmując interwencję, ja nie wiem, czy to jest pojazd.
Ale tam stoją od lat już, stawają, nie...
Nie wiem, tu dzielnicowy musi sprawdzić, czyj to jest teren, proszę pana.
Nie no.
Czy to jest
Nie no, ja
Teren
prywatny teren i tak dalej.
rozumiem.
miasta, to jest teren miasta, proszę pana. Tutaj to
To jest teren miasta.
Ale nie, to nie jest, na pewno to nie jest pas drogowy, bo tak jak panu powiedziałem, równo z tym krawężnikiem to jest teren PKS-u.
Tu przejście dla pieszych jest dziura, też nikt nie zgłosił. Dzień dobry. A to przejście dla pieszych jest tutaj
W
na terenie miasta.
też.
Na terenie
pasie drogowym.
W pasie drogowym nie za blisko?
miasta. Nie wiem, też moim zdaniem jest, niech pan zobaczy, jak jest namalowane. Nie będziemy dyskutować, czy to jest dobrze namalowane, czy źle, bo wy nie jesteście od tego, ja nie jestem od tego, ale mówię, wyjaśnijcie, żeby nie było, że ja miał stale karcie.
A właśnie, a jakie są przepisy, czy za blisko, czy nie? Trzeba to zgłosić do TVN-u i tyle, niech się zajmą Strażą Miejską, bo wy jesteście niepotrzebni.
Nie, ja tu na pewno, proszę pana, ustalę, przede wszystkim teraz o pana, no, przepisy, które są i obowiązują.
Całkowicie.
Tylko wie pan, no ja wystąpiłem z prośbą do miasta, skoro dzierżawię lokal od Urzędu Miasta, żebym miał możliwość gdzieś się zatrzymania.
No ale mówię, ale pan nic na piśmie nie dostał, tak?
Proszę
To, co panu kierownik obiecał, czy że nie ma, czy to...
pana, nie. Dostałem pismo w ten sposób, że jako miejsca parkingowego znaku P nie mogą postawić. Tak, dlatego.
No nie mogą, bo tu nie można parkingu stworzyć.
I poszedłem na rozmowę i w rozmowie pan też mi takie wyświetlił na...
Dlatego panu od razu powiedziałem, że to nie jest miejsce ani wyznaczone, ani przeznaczone do parkowania. Dlatego panu nikt tu parkingu nie wyznaczy, bo to jest nieprawidłowe zaparkowanie tego pojazdu.
Proszę pana,
No tu musi się pan zgodzić, bo tu mówię, jest dokument świadczenie
ale niech pan, skoro miałem sprawę w sądzie i sprawę zostałem po prostu, nie zostałem ukarany ani kosztami, ani tym 300 zł mandatem,
Nie wiem, proszę pana, jeszcze raz powtarzam, ja tej sprawy nie śledziłem, nie byłem tam ani świadek, ani oskarżyciel, także nie wiem jak.
ja rozumiem. Nie mam tutaj, nie był pan, bo pan by wiedział o tym i ja bym wiedział. Był pan Dziublewski, był jakiś oskarżyciel od was i była pani Sypniewska.
Nie wiem, mówię, nie wiem i mówię, nie śledzę żadnych spraw, bo mówię, na to ja nie mam
Dlatego wiecie,
I cały czas jest pan karany?
czasu. Ja po prostu tutaj myślę o tym.
miałem trzy sprawy w tym.
O, tutaj oto parkowanie, przecież to kupę lat już stoi.
Oto miejsce. 10 lat tutaj parkuję, nigdy.
Pan prowadzi biznes i płaci podatki, żeby utrzymać strażników miejskich, tak?
Dobra, tak jak powiedziałem, jutro się zgłoszę do pana i wyjaśnimy tę sprawę.
Niech, no mówię, niech pan po prostu wyjaśni, wyjaśnijmy sprawę, żeby to po prostu było.
No tak.
Oczywiście.
Bezpieczne.
Czy mogę, czy nie mogę. O, na tej zasadzie.